Skina z poprzedniego filmu wygrywa ta osoba. Gratuluję wygranej, odezwij się na Discordzie, aby odebrać skina. Do wygrania macie dzisiaj tego skina, jeżeli chcesz go wygrać, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i napisz komentarz. No nie wiem, czy wolisz psy czy koty? Siemaneczko ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Mr. Chudy. Na starcie odcinka przypominam wam, że z kodem Chudy macie 20% bonusu wpłaty i 4 zł na start, jeżeli osobą pełnoletnią jesteś, dla osób pełnoletnich jeszcze giveaway dla wpłacających z moim kodem. Giveaway na takiego pięknego Survival Knife'a, Tiger Tootha czy rękawiczki Hydra. Za tutaj za 400 zł prawie, a tutaj za 1200 prawie taka kostka, minimalne wpłaty, jakie musi dokonać, macie tu wszystko wyświetlone i im większa wpłata z moim kodem, tym większą macie szansę na zgarnięcie jednego z tych pięknych sześciu tutaj skinów.
Wymień swoje skiny na PirateSwap, odbierz darmowe 10 dolarów przy pierwszych wymianach i 35% bonus do wpłaty z kodem CHUDY.
Drugi odcinek z serii od zera do milionera, 1066 zł mamy i nowe skrzyneczki halloweenowe na Casehugu wleciały, to taka skrzyneczka, takie 5 skrzyneczek za 100 zł. Trochę mi się myli, bo dopiero co wstałem, jeszcze muszę poogarniać parę rzeczy, więc tak tylko wstałem, nagrać film, żeby było dla was od rana. To się od rana, no pewnie i tak wleci jakoś o 16, 17. Zależy tutaj wszystko od paru czynników. Ej, okej, na razie fajnie tutaj dropi z tej skrzynki. Fajnie tutaj dropi z tej skrzynki, już 200 zł na plus tu jesteśmy. Tutaj 76 zł, no tutaj nie ma żadnej tragedii, nie ma tutaj żadnej takiej tragedii, albo jakby ten skeleton nam poleciał, no 123 zł, no to już jest 23 na plus. Ej, ta skrzyneczka fajnie, fajnie nam tutaj oddaje ta skrzyneczka, no zobaczcie, 135 zł, cały czas jest jakiś plus. Cały czas jest jakiś tutaj, jakiś plusik, jakiś proficik. No tutaj 4 zł, 4 zł na minus tylko, no to 4 zł, no to 4 zł to możemy sobie... No dobra, ja uciekam z tej skrzynki, bo już za długo ją otwieram. Za długo ją tutaj otwieram. Spider Shot może dwa razy. Za 400 zł zaryzykować. Otworzymy sobie takiego Spider Shota dwa razy. Otworzymy sobie tutaj tak dwa razy. Dobra, cztery razy otworzymy. Cztery razy tutaj otworzymy sobie tą skrzyneczkę, no i... <laughs> Dobra, przechodzimy do tej skrzynki. Czy 4 otwierać za 300 zł? Nie, dobra, dwie otworzymy za 240. Za 242, trzy takie skrzyneczki. To w końcu otworzyłem 3 czy 4? 32 zł. Dobra, no jeszcze raz, no jeszcze raz, no 320 zł, no. 320 zł w ekwipunku. 150 zł, no fajnie. Dobra, robimy bitwę jakąś wielką. Robimy jakąś wielką tutaj bitwę. Cena od najmniejszej ceny tutaj zrobimy sobie. I nie wiem, taką skrzyneczkę dodamy. Evrona dodamy, tam dodamy, tam dodamy, tam dodamy Nightmare'a, Tom, albo nie, Tom, Bunny Hop. Dwa razy Bunny Hop, nie mogę dwa razy Bunny Hop. Za 20 zł mogę jakąś skrzyneczkę. AFK może. AFK. Taxi mogę dodać? Mogę dodać, dobra. To zrobimy taką bitwę na trzech graczy. Normalny tryb. Na 8 tutaj skrzyneczek. Na 8 tutaj skrzyń taka bitwa będzie.
Mam nadzieję, że ją tutaj sobie wygramy. No i pierwszy skin za 91 zł nam leci. No i to mi się podoba casehug. To mi się podoba casehug. Chociaż no już nie mamy prowadzenia, to to mi się i tak podoba bardzo. No tutaj leci mu skin za 200 zł, no. Za 200 mu skin leci, no przecież to jest śmiechu warte. Przecież to jest śmiechu warte, że już musimy stówę nadrobić. Musimy nadrobić stówę. I nie wiem, czy to jest do zrobienia, czy to nie jest do zrobienia, ale okej, leci nam AWP za 34 zł, no fajnie jakby w lepszym stanie poleciała. To już tylko 5 dych musimy odrobić. No ostatnia skrzynia, no to nie wiem, co by musiał nam tutaj polecieć, żebyśmy mogli tutaj sobie to wygrać, ale to przegramy.